No, myślę, że będzie bardzo ciężko. W tym roku Brian jest perfekcyjnie przygotowany. Dysponuje zdecydowanie lepszym samochodem ode mnie, no, z czego nie jestem pocieszony. A poza tym nie będzie tylko Brian, no Kajtek będzie piekielnie szybki, to wiem, bo sam organizowałem dla niego przez 2 dni testy i widziałem, że świetnie jest przygotowany, zespół pracuje wyśmienicie. Na pewno szybki będzie Michał Sołowow, którego również obserwowałem na testach, któremu też testy organizowałem. No, paru innych zawodników również będzie gonić. Mam nadzieję, że Maciek Rzeźnik pokaże lwi pazur i będzie podobnie jak na testowym gonił tą pierwszą piątkę. No cóż, no oczywiście my patrzymy na siebie, staraliśmy się przygotować najlepiej jak potrafimy, mamy problem cały czas z samochodem, nie jedzie tak jak powinien. Będziemy walczyć jeszcze w trakcie rajdu, raz, że z autem, dwa, że sami z drogą, także no, jestem troszeczkę w średnim nastroju, jeśli chodzi o nastrój przedrajdowy, natomiast no, mam nadzieję, że na koniec za to będę zadowolony. No, zobaczymy jak będzie.
Czyli twoje częste dzisiejsze wizyty na odcinku testowym nie pomogły do końca?
Nie, no nie było za bardzo, no to tyle zrobiliśmy ile mogliśmy, próbowaliśmy, mamy cały czas problem ze wspomaganiem kierownicy, który nie działa tak jak powinno, problem z silnikiem, także tych problemów jest dosyć dużo, auto jest niestety dosyć mocno eksploatowane, to nie jest auto, którym tylko ja startuję, tylko praktycznie co tydzień jest używany gdzieś tam, właśnie wróciło z Finlandii. No ale cóż, no niestety nie stać nas na lepszy samochód, więc jedziemy takim, na jaki nas stać, no zobaczymy, na które miejsce nas dowiezie.